Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii MPG. Przede mną sportowa fura LaFerrari. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale dla właśnie tego samochodu, że jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, no to myślę, że w przyszłości jest szansa, żebyście taki samochód mieli lub podobny, bo może wam się akurat ten model nie podobać, ale będziecie mogli sobie wybrać. Także zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, wpadnijcie też na mojego Instagrama Mega Koliz, link też jest w opisie. I również, albo po prostu sobie wpiszcie jest na Instagramie Mega Koliz, tam niedługo jakąś fotkę może wrzucę, coś tam, śnieg, teraz zimę, to tam wiecie, coś tam może wrzucę nowego, bo na razie tam nic nowego nie ma, ale niedługo coś będzie, także zafollowujcie. No i co, nastał ten dzień, słuchajcie, nastał ten dzień niestety rozstania, minęło 24 godziny, wiecie, te filmy mogą też być trochę niechronologicznie, jeżeli chodzi o dni i tak dalej, ale wiecie, czasami jest tak, że nagrywamy kilka vlogów dziennie, no i tak to wychodzi. No więc tak to może być, no ale dzisiaj niestety już mijają 24 godziny, także muszę oddać ten samochód, muszę się niestety z nim rozstać. No cóż, taka sytuacja, no ale nawet 24 godziny fajnie, że mogłem z czymś takim pojeździć, tak, no. No, trzeba korzystać z takich okazji w życiu, no bo jeszcze taką sportową furą nie jeździłem, wiadomo, no. BMK moja Boża to jest inna sytuacja, ale takim samochodem nigdy nie jeździłem, fajnie, że miałem okazję, także dzisiaj pojedziemy go zwrócić. No i co, dogadamy elegancko wszystko, może pójdziemy do pani Janiny, nie wiem, czy jest na podwórku, zaraz sprawdzimy, czy gdzieś tu na podwóreczku chodzi, czy nie ma. Cyk, co, kurde, nie widzę. Zaraz pójdziemy. O, siwy dym, pani Janino, wszystko dobrze?
A, cholera.
Poczeka pani, pomogę pani wstać. O!
Bo ja żem wsiadała i żem się położyła.
Dobra, cholera jasna, pani Janino, to co pani nie woła?
O. Się przewróciłam, no.
No to, ale to tak nie można się przewracać.
A co? Co miałam wołać, jak ja spałam?
A, straciła pani przytomność?
Nie wiem, obudziłam się.
Pani Janino, nie może pani tak robić, bo bieda będzie. Nie można tak się wywalić, trzeba uważać troszeczkę.
A nie, ja sobie odpoczęłam.
Wpadnijcie właśnie też na kanał do Janiny i do Dziejusia, linki będą w opisie oczywiście, także wpadnijcie, zobaczcie, bo tam też akcja była właśnie z tym Lambo, ale zobaczcie, na kanale u Janiny też będzie, też jest film. Pani Janino, dzisiaj niestety jest dzień, w którym muszę oddać już moją sportową furę.
No. Co ty gadasz?
No już minęły przecież 24 godziny, no także wie pani, no.
Kurde. Szkoda, no.
Jeszcze byśmy pojeździli, chce pani, to mogę panią przewieźć. Jeszcze teraz ostatni raz.
No, możemy pojechać. A, w sumie to nie.
A czemu?
Bo ja, nie będę gadała.
Nie, no powie pani.
Poczekaj, odpalę sobie, tylko pozwól, bo...
Nie ma problemu, dobra, dobra.
Dobra, też żebym, wiesz, żebym się nie denerwowała.
Dobra. O, ciekawy, ciekawy. O, o. CWDM. CWDM. Pani Janino.
O czym gadaliśmy?
Dosłownie. No, czemu pani nie chce się karnąć ze mną ostatni raz teraz, bo będę oddawał fury, za niedługo będę jechać.
Bo ja dzisiaj sraczkę mam.
Jak to? I co?
No sraczkę mam i muszę chodzić, co o już mnie ciśnie, ale to wytrzymam.
O cholera. Ale i co, że może pani popuścić?
No nie no, ale co będę w krzoki srała?
Oj. Co to szkodzi?
Nie no, już trudno, no nie pojeżdżę dzisiaj.
Nie, to nie ma problemu, pampersa pani założy i można jechać.
No nie żartuj.
No co to?
A czego?
A to co, jakąś grochówę pani się nażarła za przeproszeniem?
Właśnie nie wiem, co ja pożerła.
Siewiediem, trochę węgla pani weźmie. Tam, no węgla z pieca pani trochę.
Węgla? Ale ja drewnem palę.
Kurde, to już trochę słabizna, no nie wiem, no przeczyścić musi, no cóż. Coś tam zaszkodziło pani, no. Coś tam zaszkodziło.
No właśnie, teraz tak myślę.
Że co to mogło być?
No nie wiem, może ten...
Jakieś stare wino pani piła i tyle.
Nie, ser jadłam.
O kur...
Bo ludzie właśnie lubią i się rozkoszują serem pleśniowym, co nie?
I nie gada pani, że pani poczekała, aż on spleśnieje dopiero.
No położył, no miałam normalny ser, sama robiłam. No ale ludzie się tak pleśniowym rozkoszują. To ja żem wzięła, położyła na miesiąc na stół i poczekałam.
Pani Janino, ale ser pleśniowy to jest taki rodzaj.
Ale ci powiem, Jarek, że kurwa, no ta pleśń ni cholery niedobra.
Ale ser pleśniowy to jest taki rodzaj sera, tak się nazywa.
Aż mnie wykręcało, jak żem żerła.
Pani Janino!
Jak żem żerła, to mnie wykręcało, ale mówię, dobra, no ludzie się rozkoszują i że to drogie i takie premium, to ja co, ja nie zjem, no i zjadłam. I tak myślę, że może od tego sera ja taką sraczkę mam.
Jest taka szansa, jest taka opcja, pani Janino, jest taka opcja, że to od tego, tylko że właśnie w tym jest rzecz, że ser pleśniowy to jest taki rodzaj sera i go się nie odkłada na miesiąc zwykłego sera, żeby zapleśniał.
A to skąd to pleśń inaczej wziąć?
To jest taki rodzaj sera po prostu. Ser pleśniowy.
No rodzaj, no i ja zrobiłam ten rodzaj.
Ale tak się nie robi, poczeka pani, no. Tak się nie robi, no. Ale pani to skonsumowała i co?
No i mam sraczkę.
Ser pleśniowy, pani Janino. Ser pleśniowy to jest gatunek sera wytwarzanego z mleka i podpuszczki. Mogą być porastane niebieską, zieloną lub białą pleśnią. Do najbardziej znanych należą Brie Camembert, Gorgonzola.
U mnie to była taka niebiesko-biało-zielona.
Niebiesko, widzowie, tak to wygląda.
Obrzydliwe.
Ja żem...
Masakra.
Ale to co, żem błąd popełniła, że na stole położyłam?
Troszkę tak. Troszkę lepiej było na grzejnik. I tak to pewnie od tego.
Dobra, to zaraz pójdę, położę na grzejnik drugi.
No i później za miesiąc sprawdzić. I tak metodą prób i błędów.
No i dobra, i pewnie. I co, i sraczki nie będzie, Jarek?
Ja mi się... Nie, pani nie, oczywiście żartuję. Żartuję, żeby pani nie doszło do głowy nawet.
To gdzie mam tego sera położyć, żeby pleśniówka wyszła?
Panie Nino, tak się nie robi tego serii. Inaczej się robi.
Jak?
Ja nie wiem jak. Nie wiem jak.
To co gadasz, jak nie wiesz?
Nie wiem jak, ale inaczej troszeczkę, no. To może pani się karnie.
Dobra, ja na pewno dobrze zrobiłam.
Może się pani karnie ze mną, co?
Co?
Bo ja teraz będę jechać na ostatnią przejażdżkę i zaraz wrócę jeszcze.
A ja teraz będę leciała do kibelka.
No dobra, to leci pani do za przeproszenia.
O, czekaj, Jarek, sorry, przepraszam.
Dobra, widzowie, idziemy. Patrzcie, jakim pędem. O, ale pędem. O kurde, pocisnęło. No słuchajcie, no co. Trzeba oddać sprzęt. Nic się tutaj nie stało z nim. Nie, no przecież ja nigdzie tam nie przydzwoniłem, nic się tam nie stało, także będzie git. Przejedziemy może się kawałeczek. Jakoś zobaczymy. O, czekajcie, przejedziemy się kawałeczek ostatni raz. Do Dziejusia i z powrotem. Zaraz zresztą tu przyjadę, bo tu jeszcze jest troszeczkę czasu, żeby pojechać tam do tego gostka. Dobra, skręcam. Skręcam. I ogień! O, zobaczcie, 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 jak to przyspiesza. Ładnie, ładnie, podoba mi się to. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze, dobra fura. Kiedyś może taką kupimy, co widzowie? Może by się udało. Zobaczymy, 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 jak to będzie. Dobra, ogień. No i od razu jest setka, to jest od razu. Człowiek nawet nie zauważa, zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Co? Zatrzyma. Cholera jasna, no trzy coś pewnie. Ciekawe, dobra, zajeżdżamy. Dobra, cyk, w prawo. O. Tu trzeba uważać. Cholera, tu trzeba uważać na tym wjeździe, bo tam, wiecie, można trochę przytrzeć. Ale jest dobrze. Dobra, odstawiam ten samochód. I co, idę sobie jeszcze coś skonsumuję. Idę sobie coś jeszcze skonsumuję, bo jeszcze, czekajcie, ile mam? No jeszcze tak z pół godziny, nie? Z tym chłopem się mówiłem. Także z pół godziny idę coś na szybko jeszcze zjem. No i zaraz się widzimy, jak już będę w sumie jechać. Dobra widzowie, no co, minęło jakieś 25 minut, bo to wiecie, to jest zaraz za rogiem. Zjadłem sobie, skonsumowałem tutaj schaboszczaka, co, już obiadek tutaj przygotowałem od razu na szybko zjadłem, bo tyle co usmażyć, to wiecie, teraz dwa. Dobra, siadamy, bo 5 minut zostało. Tak jak się z nim umówiłem, to lepiej, wiecie, być wcześniej niż ten, minutę, dwie wcześniej niż za późno. Dobra, cyk. Oj, oj, tu już zbyt dużo gazu z mojej strony.
Dobra, powolutku, powolutku tu. Cholera jasna. Trzeba powoli, nic tu nie jedzie, nic. Dobra, zamknę tylko jeszcze bramę. Dobra, cyk, pani Janina znowu poleciała tam <laughs> z pleśniowy ser. Dobra, w ogóle tu ma być jakiś inny chłop, czyli jednak ja myślałem, że to jakaś prywatna posesja tutaj, a to oni chyba po prostu mają tutaj jakąś siedzibę, bo jakiś inny chłopulek ma być, bo dzwoniłem i inny chłop w ogóle odebrał, także pewnie inny będzie łepek. Dobra, cyk. To tutaj zaraz, o, w prawo, brama zamknięta, cholera jasna. No i nie wiem, czy ja mam wjeżdżać, czy nie. Tak brzydko sobie bramy otwierać samemu, może podejdzie ktoś tu. Nie ma tu dzwonka jakiegoś? Nie ma. O, idzie ktoś, dobra. Idzie ktoś, dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo serdecznie.
Proszę pana, ja przyjechałem ten samochód oddać.
Ja wiem, tu kolega współwłaściciel mówił, proszę wjechać.
Dobra, dobra. Dobra, widzicie, no inny trochę gostek. Kurde, czekajcie, tu pomaleńku, żeby w nic nie przydzwonić. W ogóle to tego, ogórka już stąd zabrałem, jakbyście pytali. Sobie przyszedłem po niego, tak o, zabrałem, bo on mi był potrzebny tam do Dziejusia tego. Sprawę załatwić, także jak przyszedłem wcześniej, zabrałem, także nie ma go tutaj. Dobra, cyk, zgaszę. Dobra, proszę pana, to co? No to przywiozłem furkę, 24 godziny minęło. I oddaję, tak?
No tak.
Dobra, to dziękuję bardzo.
A tam jakaś umówka była pisana.
Była, proszę bardzo, zobaczyć, o, na 24 godziny za darmo od firmy. Tutaj było.
No, ale czytał pan całą umówkę?
Przepraszam, a co na umówce?
Nie, ale czytał pan całą.
Nie, a co to tam?
Nie, no dobra. Nie, tutaj on...
Dobra, to dziękuję bardzo za ten.
No, poczeka pan jeszcze chwilkę.
Dobra, dobra, co trzeba?
No bo tak jak tam było na umówce, no muszę te oględziny zrobić.
A, dobra, zapomniałem, no trzeba sprawdzić, wiadomo, czy wszystko dobrze, czy nic tam.
No, wiadomo, no, czy...
Nie, ale nie, nic tam, nic się nie stało, bo ja mało też jeździłem, także ten.
W porządku, w porządku, to jest tylko takie, wie pan, no, że tak powiem.
No ja wiem, no zobaczy pan, ja wiem, no taka formalność to trzeba.
To jest taka rutyna.
Wiem, no sprawdza pan, nie ma problemu z tym, nie? Nie ma, tu żeby nie było, tam nic nie było.
No. O kurwa, no ja problem widzę.
Przydzwonię. Jaki problem?
Ta dokładka nie była przerysowana.
Tu nie ma nic, gdzie tu pan rysy widzisz?
Na karbonie.
Ja tu nie widzę na karbonie żadnej rysy, panie.
No ja widzę, na szczęście ja tutaj jestem sprawdzaczem.
Panie! Tu nie ma żadnej rysy, ty.
No ja widzę rysę.
Nie ma rysy, panie. Dobra, sprawdzaj pan dalej.
No, widzę owady poprzyklejane do zderzaka.
No to przepraszam bardzo, ale no to ciężko by było to wszystko teraz ogarnąć, tak?
No, ciężko, nie ciężko. A czytał pan umówkę?
A co w umówce było?
A no właśnie. Zaraz o tym porozmawiamy.
Nie, no to zemsta Stalina, widzowie, chodź.
Poczeka pan, tylko ja miernik bieżnika wezmę.
O kurde, dobrze, że... A nie, trochę drifto... O kur...
Dobrze, sprawdzimy. Wiadomo, to formalność.
Nie, ja wiem, nie ma problemu.
Z przodu.
Cholera, widzowie, gumę paliłem.
No, troszkę pan tutaj z przodu zużył,
Nie, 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 nie.
ale tutaj jest, ale to tutaj akurat w mikrometrach, także to jest dopuszczalne.
Dobrze.
Tutaj. O, dziękuję.
Słucham.
No panie, no, pan się dobrze czuje?
A słucham?
No dobrze się pan czuje z tymi tylnymi oponami. Sprawdzimy jeszcze drugą.
A co tam z nimi? A co z nimi złego? Uuu, tu prawie nie ma bieżnika, widzowie.
O proszę, na tej jeszcze lepiej.
Tu bieżnika nie ma prawie, zobaczcie.
No dobrze, pięknie.
I co teraz z tym fantem robimy? Panie, to tak było.
Ja zaraz wszystko powiem. Dobra, sprawdzimy. O, a na tym progu to co się stało?
A co?
No ta rysa po długości.
Nie ma tu żadnej rysy na karbonie.
Tak, nie ma na karbonie.
No co? No nie ma tu żadnej rysy, panie.
Dziękuję.
Panie!
Z drugiej strony. O proszę, bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję, tu nic nie ma.
Super. Oczywiście w środku.
Sprawdza pan tam.
Uuu, pięknie.
Co pan tam znalazł znowu? Panie, coś pan tam znalazł.
Uuu, pięknie. Ja czytał pan umówkę?
A co w umówce?
Było powiedziane, pewnie kolega mówił, ale no umówkę pan czytać musiał.
Nie. Nie, nic nie mówił koleżka.
A nie mówił tego, że pan dostaje tak jakby barter tutaj w postaci wypożyczenia samochodu, ale nie może pan przekroczyć 10 kilometrów przejechanych.
Słucham? To na co mi ten samochód, żeby stał?
A ja widzę, że tutaj prawie setka jest wbita.
No, całkiem jest taka szansa.
Dziękuję.
Panie, nie rób se pan jaj. Ze mnie.
Ale czy ja dobrze czuję, czy tu było w środku palone?
Umawialiśmy się. Nie ma mowy.
Na pewno.
Nie. Nie palę. Ja nie palę.
A może jacyś pasażerowie palili?
Nie, nikt z moich pasażerów nie palił.
Na pewno.
Na pewno.
No ja czuję.
No może pan papierosy za przeproszeniem pali.
A w życiu, a umówkę pan czytał?
Umóweczkę, umóweczkę. A co w umóweczce? Za przeproszeniem, jak można zapytać?
No to tak, nie wiem, czy pan wie, ale wypożyczenie tego samochodu na dobę kosztuje 50 tysięcy.
50 tysięcy?
Tak.
Umawialiśmy się, proszę pana, z tym poprzednim chłopulkiem. Wy do mnie napisaliście, czy nie chciałbym samochodu za przeproszeniem wziąć. Tutaj od firmy dla mnie dane, że odcineczek, żebym nagrał, proszę pana, nagrałem. Tu dla widzów pokazałem, zaprezentowałem dla widzów samochodzik, tutaj sportowy, a tu pan do mnie mówi za przeproszeniem, że 50 tysięcy?
Dokładnie. No pewnie. Znaczy, no ogólnie wypożyczenie tyle kosztuje. No dla pana było za darmo.
A, no to tak, no to okej, dobra, to nie zrozumiałem, przepraszam. Nie zrozumiałem, no.
Ale w umówce były warunki.
No, widzę, że panu coś, jakieś coś wypada z tych kieszeni, kamienie.
Kurwa, zapalniczka wypadła.
A co w umówce było?
No w umówce były napisane warunki.
Jakie warunki?
No to pan nie czytał?
Nie, panie, gadaj pan, bo już nie wytrzymuję tu.
No to panie, no.
No, to są jaja.
W momencie, gdy ktoś wypożycza taki samochód,
No.
płaci kaucję
Jaką kaucję?
w wysokości 50 tysięcy kolejnych.
Nie płaciłem żadnej kaucji u państwa.
Dokładnie, pan nie płacił.
Także dziękuję.
Proszę bardzo, pan nie płacił, ale w umówce było napisane, że pan nie płaci, bo pan bierze to w barter, tak?
Tak.
Ale w momencie, gdy będą uszkodzenia, to
Nie ma żadnych tu uszkodzeń, niech pan nie wymyśla tu już.
są na dokładce, są na progach. Było
Widzowie, tu nic nie ma.
też napisane, że samochód musi mieć taki sam stan paliwa, jaki był wydany. Tak samo było napisane, że samochód musi być tej samej czystości, jak był wydany. A ten jest ukurwiony robalami, felgi są zabrudzone gównem,
A... Słuchaj. Panie, co pan
a paliwa brak prawie.
Panie, nie gadaj pan głupot, za przeproszeniem, bo...
O oponkach też było mówione, że ma być zużyte jak normalna używalność ma być zrobiona, a oponki nie istnieją prawie.
Nie było nic. Panie, tak już było wcześniej, ja tu nic nie driftowałem.
Niestety, wszystko jest udokumentowane jak było, no niestety pan, że tak powiem, rozpierdolił ten samochód.
Gumy nie paliłem. Nie, nie, panie, nie rób sobie pan ze mnie jaj, ja już muszę iść.
No, w porządku, możesz pan iść, ale umówka jest podpisana, będą się z panem kontaktować nasi wierzyciele.
Panie. Panie, uspokój się pan, ja i tak mam dużo problemów w życiu teraz.
No to teraz będziesz miał
To w takim razie, to chce pan, żebym reklamę dla firmy zrobił, dobro? To zaraz mogę zrobić.
Reklama dla firmy musi być zrobiona, gdyż to też było w umowie.
Panie, jeżeli pan będziesz coś jeszcze mówił do mnie, że tu coś jest rozwalone, a tu nic nie jest rozwalone, pan wymyśla teraz i to jest wszystko nagrywane, proszę pana.
Słuchaj pan, reklama będzie, bo to też było na umowie. Jeżeli pan się nie wywiążesz z reklamy, to dziękuję, kolejne 100 koła, tak?
Ale proszę pana, reklama jest. Samochód zaprezentowany, ale ja zaraz mogę jeszcze kolejną reklamę zrobić, jak pan chce.
No i dobra.
Za darmo. Nic nie oczekuję w zamian.
W dupie to mam.
Tylko wie pan, jaką reklamę.
W dupie to mam.
No i tak jak pan się tak będzie zachowywał, to i tak widzowie od pana nie wypożyczą tego samochodu już.
Na szczęście na panu tyle zarobię, że tutaj nic nie będzie potrzeba.
Nie, co pan zarobi? Zarobić to pan zara może w łeb.
O, dobra, jeszcze tutaj groźby karalne, nasi wierzyciele wszystko tutaj będą wiedzieli.
Nie, proszę pana, przepraszam za to, ale niech pan sobie żartów naprawdę sobie nie robi, no nie robi, bo tu nic, nie ma nic uszkodzone, naprawdę, nie ma nic.
W porządku, wydaje mi się, że na dzisiaj będzie to tyle. Będzie się z panem kontaktował nasz adwokat.
W takim razie, proszę pana, dziękuję. Ja również mojego adwokata w to wiążę i tyle.
Chciałbym tylko poinformować, że do zwrotu jest 100 tysięcy. A, i jeszcze w umówce jest napisane, płaci pan teraz czy później?
Do widzenia.
Czyli nie płaci pan teraz?
Do widzenia panu.
Dobrze, tylko pamięta pan, że dzienna rata przedłużenia tak jakby spłaty wynosi 1%.
Do widzenia panu.
Jeżeli pan nie wie, ile to 1%, to chciałem poinformować, że jest to 1000 złotych na dzień.
Robię panu zdjęcie na policję.
Dobrze, proszę bardzo, już się uśmiecham.
<laughs> Żartuję, proszę pana. Dobra, do widzenia. Proszę sobie jaj ze mnie robić, bo to nie prima aprilis.
Do widzenia. Pamięta pan, że rata dzienna to 1%. Do widzenia.
Panie, tu nie ma żadnych uszkodzeń, w takim razie prawniku. Dobra, tylko zrobię zdjęcia pojazdu, zrobię.
Są.
Pyk. Dokładę wszystko. Pyk. Pyk. Żebym miał dowód, że nie jest nic już uszkodzone. Pyk. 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 Poczeka pan jeszcze w środeczku tylko. Jak nie ma pan nic przeciwko oczywiście.
Proszę bardzo. Proszę zrobić jeszcze zdjęcie temu smrodowi, który towarzyszy środkowi auta.
Dobra. Pyk. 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 Dobra, proszę pana, zdjęcia porobione. Także jest dowód, że nie ma żadnych uszkodzeń. I dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Nie, widzowie, to...
Miło się z panem robi interesy.
Dziękuję bardzo. Nie, widzowie, to są jakieś za przeproszeniem jaja. Samochód wypożyczam teraz, chłop wynajduje jakieś nie wiadomo co, jak tam nic za przeproszeniem nie było. Nie było żadnych uszkodzeń. Zresztą zdjęcia zrobiłem dla... Oczywiście, o, jedzie.
Zdjęcia zrobiłem dla potwierdzenia, że w razie jakby faktycznie jakiegoś prawnika czy coś, znaczy nie wiem, coś tam wysłali, no to zdjęcia mam z oddania samochodu, że nie ma nic uszkodzonego. Wiadomo, no ja nigdzie nie przywaliłem, nigdzie nie przydzwoniłem, także nie ma nic. Próbują wyłudzić ode mnie pieniądze i to już kolejni ludzie, o. Już kolejni ludzie próbują. Najpierw ci bandyci, teraz oni. To już jest przesada naprawdę, to już jest przesada. Ja nie wiem, czy to jest jedna banda tych wszystkich ludzi, czy to co to się dzieje, się doczepiają, czy to wszystko, na tym wszystkim stoi Benek? Nie wiem tak naprawdę, ale pieniędzy wiadomo, że im nie dam, no bo no nawet jakby była jakaś sprawa czy coś, to tam się nie martwię, bo chociaż sprawy no nie może być w sądzie, bo wtedy policja się o wszystkim dowie i będzie problem, nie? I na komendę znowu, także tak nie może być. Ale nie będzie żadnej, wiecie, w razie czego mam zdjęcie, mam wszystko udokumentowane, także nie będzie żadnego problemu. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę dla pocieszenia, bo już mi się humor trochę popsuł. Cholera jasna z tym wszystkim. Problemy cały czas. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Wpadnijcie też na Instagrama mojego, Mega Koliz. Tak jak mówiłem, niedługo może jakaś fotka. I wpadnijcie też na kanał do Janiny i Dziejusia, będą linki w opisie, także trzymajcie się i do następnego. Siema!